W naszym magazynie tym razem porozmawiamy o tym, jak odpowiedzialnym zajęciem jest produkcja żywności, czym są mykotoksyny i co to ma wspólnego z naszym zdrowiem. A jaką potrawę przyrządzi nasz gospodarz?
W dzisiejszym odcinku programu Polski Stół kolejne tradycyjne danie, tym razem placki ziemniaczane, czyli po poznańsku plyndze. Panie Jakubie, czego potrzebujemy do wykonania tej potrawy?
Przede wszystkim dobre pyry poznańskie są potrzebne.
Czy mogą być młode?
Młode również mogą być, jeżeli akurat jest taka pora roku, jak najbardziej. Najważniejsze jest, żeby ciasto było świeżo zrobione, żeby ziemniaki były świeżo starte. To jest najważniejsze, żeby wyszły nam dobre plyndze. Czyli świeżo trzemy ziemniaki, do tego dodajemy mąkę tortową, dodajemy jajko, odrobina soli.
Fuzarioza kłosów to problem, który na dużą skalę występuje w Polsce rzadko, ze względu na korzystny klimat. Zdarzają się jednak lata, kiedy mamy dużo długotrwałych opadów. Wówczas uprawy są zagrożone. Należy zwrócić uwagę na aurę w okresie kwitnienia zbóż. Szczególnie dotyczy to pszenicy. Jeżeli pogoda sprzyja rozwojowi grzybów, należy w tym właśnie momencie zastosować specjalistyczne środki ochrony roślin.
Jeżeli produkty są traktowane środkami ochrony roślin, wcale to nie oznacza, że są mniej zdrowe niż te, które traktowane nimi były. Czasami bywa nawet wręcz odwrotnie, albo przeważnie bywa odwrotnie, że produkty, na przykład mamy owoce albo ziarna zbóż, które nie miały, nie były chronione, yy, posiadają dużo więcej szkodliwych składników, yy, szkodliwych komponentów, ponieważ rośliny tak samo jak, jak ludzie bronią się, bronią się przed chorobami. Choroby z kolei rozwijają się, prowadzą swój metabolizm, wytwarzają różnego typu toksyny. Przykład najlepszy w zbożach mamy całe gro chorób fuzaryjnych, które nie tylko niszczą plon, ale także produkują mykotoksyny, które są bardzo groźne dla ludzkiego życia i zdrowia.
Obecność trucizn, jakimi są mykotoksyny w zbożach, podlega stałej kontroli. Istnieją określone unijne normy dopuszczalnych zanieczyszczeń ich zawartości w zbożach i produktach żywnościowych. Na Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu od lat prowadzone są badania nad tymi związkami.
Najistotniejszą ich cechą jest ich toksyczność. Ich toksyczność jest zarówno wysoka dla ludzi, jak i dla zwierząt gospodarczych. Stąd mówimy o tym, że zawartość mykotoksyn nie powinna mieć miejsca w produktach zbożowych bądź też w, bądź też w paszach, którymi skarmiane są zwierzęta. Jeżeli te pasze są zanieczyszczone, to wtedy przechodzą one do organizmu zwierzęcia. To zwierzę metabolizuje i w produktach Tego metabolizmu, jak w przypadku krów w mleku, czy też w mięśniach, czy też w mięsie już później przeznaczanym na ubój, znajdują się te mykotoksyny. I my te mykotoksyny spożywamy wraz ze spożywaniem mięsa, dalej spożywaniem różnego rodzaju produktów z niego wytworzonych, bądź też przy spożywaniu jaj również ma miejsce przyswajanie przez człowieka właśnie tych mykotoksyn.
Stąd prosta droga do zachorowania. Dlatego właśnie tak ważna jest ścisła kontrola zanieczyszczeń zbóż i produktów żywnościowych. Badania nad polskimi produktami wypadają bardzo dobrze.
Co innego często z produktami sprowadzonymi z zagranicy. Często te produkty są gorszej jakości. Wydaje się, że wyglądają ładniej, wyglądają zdrowiej, ale często one są zanieczyszczone. Dlaczego? Dlatego, iż tam są korzystniejsze warunki do ich wytworzenia.
Ten problem dotyczy także pasz. Profesor Perkowski zwraca uwagę, by kupując paszę nie kierować się wyłącznie ceną. Ważne jest źródło, by nie skarmiać zwierząt czymś, co może zawierać mykotoksyny. Opowiedzmy o czymś, co może naszych widzów, szczególnie niezwiązanych bezpośrednio z rolnictwem, trochę zdziwić. Mówi się o szkodliwości stosowania środków ochrony roślin i potrzebie szczególnej rozwagi przy ich stosowaniu właśnie, ale są takie środki ochrony roślin, które paradoksalnie, a może, może nie paradoksalnie, są korzystne dla tego ostatniego w łańcuchu pokarmowym, czyli klienta kupującego od rolników, kupującego w handlu produkty rolne.
Trzeba zadać sobie pytanie, po co stosujemy środki ochrony roślin. Środki ochrony roślin rolnik stosuje po to, żeby uzyskać jak największy plon, ale także po to, żeby wyprodukować produkt o najwyższej jakości, jak tylko jest to możliwe.
Zdrową żywność, samą w sobie także zdrową.
Zdrową żywność, ale o przydatną, przydatną do pewnych celów. Stosuj-, produkując pszenicę jakościową na mąkę, niestety musimy stosować środki ochrony roślin, które pozwolą doprowadzić tą pszenicę do momentu zbioru w takim stanie, gdzie nie jest porażona ani przez grzyby, ani przez różne szkodniki, dlatego jesteśmy zmuszeni również dbać o jakość tej pszenicy.
Nie wszystko jest czarno-białe, czyli co należy stosować, czego należy się nie obawiać, żeby nasz produkt był zdrowy, jak mówię, sam w sobie właśnie.
Ze względu na jakość, ilość i ekonomię no, stosowane są zabiegi grzybobójcze, ponieważ jeżeli się nie zastosuje, to roślina przedwcześnie, przedwcześnie stra-, dojrzewa, wytwarzając mały plon, niewielkie ziarna. I tutaj praktycznie no, rozpoczyna się już poprzez zaprawy, które, które przed siewem. Teraz w zależności rośliny jaro, zimę, od ilości opadów, tak. wilgotności powietrza, obserwacje, to praktycznie to rolnik musi być troszeczkę, bym powiedział, nawet znawcą pogody. Praktycznie w tej chwili bez podręcznej, podręcznej takiej stacji podającej warunki pogody, to nie da się funkcjonować przy większych plantacjach.
Czujność rolnika i jego wiedza ma wielki wpływ na osiągane przez niego plony. Wspominaliśmy już, że na rozwój chorób grzybowych istotny wpływ ma pogoda. Fuzarioza może zdyskwalifikować ziarno, a to oznacza wymierne straty dla rolnika. Jak rozpoznać chorobę?
Objawy można pomylić łatwo z objawami jakichś chorób korzeniowych czy podstawy źdźbła, bo wtedy występuje bielenie kłosów. Z tym, że przy, jeżeli w przypadku fuzariozy kłosów nie bieleje cały kłos, nie biele, roślina jest, wygląda zdrowo, jest zielona, natomiast bieleją poje, po, pojedyncze kłoski. To jest jakby pierwszy objaw fuzariozy kłosów. Jeżeli coś takiego rolnik zauważy, no to może się spodziewać, jeżeli tego jest dużo na polu, można się spodziewać skażenia ziarna mikotoksynami. Z tym, że no wtedy właściwie jest już trochę za późno, no bo te objawy są już po kwitnieniu. I wtedy no, jedyną metodą jest czyszczenie ziarna, czyli usunięcie porażonych ziarniaków.
Zakażone ziarniaki łatwo rozpoznać, mają zmienioną barwę, są nierówne i pomarszczone. Mykotoksyny wytwarzają się nie tylko na plantacjach. Ważna jest cała droga zboża do ostatecznego przetworzenia. Doktor Kinga Stuper z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu skupiła się w swojej pracy nad badaniem zawartości metabolitów grzybowych w ziarnach zbóż i produktach zbożowych. Badając pieczywo stwierdziła, że najbezpieczniejsze pod względem mikrobiologicznym jest to pszenne, wypiekane na drożdżach. Badania naukowe potwierdzają, że dla naszego zdrowia ważne jest także przechowywanie pieczywa. Co ciekawe, jeśli pieczywo już uległo zakażeniu, pojawiła się pleśń, w żaden sposób nie wolno go wykorzystywać. Bułka tarta ze spleśniałego pieczywa może być trucizną.
One są termooporne, szczególnie mykotoksyny z grupy trichotecenów. Część z nich może ulec rozkładowi, ale większa część mykotoksyn nie ulega rozkładowi pod wpływem wysokiej temperatury.
Przy zachowaniu zdrowego rozsądku możemy czuć się bezpieczni, bo wszystkie badania naukowe wskazują na to, że zanieczyszczenia polskich zbóż są znacznie niższe niż w innych częściach Europy.
Panie dyrektorze, no jakie są inne z natury choroby czy też toksyczności różnych płodów rolnych, które powinniśmy zwalczać i które powodują, że ta żywność z natury jest niezdrowa?
Chorób roślin, które mają wpływ na wygląd, smak, plon zarazem jest wiele, które i powstają na polu i potem podczas przechowywania. To, to już, i to są wszelakiego rodzaju mączniaki rzekome, właściwe i tak dalej, które już pleśni bardzo dużo, bo to już jest chyba setki tego rodzajów zgnilizn bakteryjnych nawet, tylko nie są może to grzybowe, ale też są szkodliwe dla zdrowia porażenia, jeżeli czy tam otoczenie porażenia.
Pleśni.
Także chorób, które powinny być eliminowane ze względów zdrowotnych ludzi i zwierząt jest bardzo wiele i dlatego dbamy o to, żeby odpowiednio stosować tak zwane pestycydy, żeby ich termin stosowania, ilość była stosowna, a nie niewielka w określonych terminach, aby pozostałości tak zwane, które są określone tam w milimolach często, były tak niewielkie, że de facto nie szkodzą człowiekowi, można powiedzieć praktycznie wcale, ponieważ organizm ludzki też się w naturalny sposób oczyszcza i, i zazwyczaj nie je jednego produktu w takich ilościach i, i permanentnie, żeby zatruł swój organizm jakąś tam pozostałością pestycydów, więc jeżeli stosujemy je w odpowiedni, przepisowy sposób, to znowu nie należy się tego bać.
Tak. Mhm. Reasumując, lepiej użyć trochę tych pestycydów, niż zdać się na naturę, która też zastawia na nas pułapki, która też w naturalny sposób skaża potrawy, powoduje, że one są też nie do końca zdrowe. Panie Przemku, pan kiwa głową.
To tak kiwam głową, dlatego że to nie jest tak, że można trochę zastosować. Są odpowiednie stężenia środków, które jeżeli występ, występ, oczywiście, że są określone normy, w
Bezpieczne, powiedzmy.
Skuteczne.
jakich skuteczne, których trzeba, których trzeba przestrzegać.
Chodzi o skuteczność.
Jeżeli taka pleśń czy taka grzybnia z którejś rodziny występuje, to trzeba ją bezsprzecznie zwalczać środkami dopuszczonymi do obrotu, oczywiście przebadanymi i tutaj nie ma mowy o tym, żeby taką, taką grzybnię zostawić na polu, bo po pierwsze psujemy plon, psujemy jakość produktu, która rośnie na tym polu, no i narażamy, narażamy, narażamy na straty nie tylko rolnika, ale także i konsumenta.
No i walory też smakowe, zdrowotne.
Witam Państwa serdecznie. Dziś z naszym ekspertem porozmawiamy o zatrudnieniu. Zbliża się sezon prac polowych, zatem i rolnicy będą podejmować decyzje dotyczące umów o pracę. Na co trzeba zwrócić szczególną uwagę?
Zawierając umowę o pracę, oczywiście musimy mieć na względzie tę okoliczność, że są to umowy, które uregulowane są w sposób szczególny w przepisach Kodeksu pracy. I będziemy musieli też uwzględniać okoliczności dotyczące opodatkowania dochodów uzyskiwanych z umowy o pracę. To reguluje ustawa o podatku dochodowym od osób fizycznych, a także ubezpieczenia społeczne osób, które będą taką pracę podejmowały. Osoby, które są pracownikami, podlegają ubezpieczeniu w ZUS i w związku z tym nie są objęte już od chwili podjęcia pracy ubezpieczeniami rolniczymi.
Rolnik, pracodawca. Na co musi zwrócić uwagę, oferując komuś pracę?
Warunkiem takim podstawowym jest to, ażebyśmy pilnowali, aby wynagrodzenie za pracę nie było niższe niż wynagrodzenie minimalne. W roku dwa tysiące jedenastym kwota tego wynagrodzenia wynosi tysiąc trzysta osiemdziesiąt sześć złotych. I oczywiście proporcjonalnie do wymiaru czasu pracy ona może być mniejsza. Możemy zawrzeć umowę o pracę i ona nie musi być zawarta na piśmie w momencie podejmowania pracy przez pracownika. Natomiast pracodawca powinien w terminie siedmiu dni najdalej od zawarcia tej umowy dostarczyć pracownikowi umowę pisemną.
Dziękuję za wyjaśnienia. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.